Rzadki, nieśmiertelny tygr... Tygrys, tak, to tygrys. Niedźwiedź może być mylącą nazwą. A gdzie on jest? Zapytacie. W górach skalistych. Czyli gdzieś tutaj. Na zapach strzelby dostaję smyrgla. Zgaduję, że będzie on tutaj. Tylko zapal latarkę, żebym go widział. Bo jak on mnie zobaczy wcześniej, będzie po mnie. Chyba mnie zobaczył wcześniej. Umarłem. Dobrze. W takim razie muszę posunąć się do rzeczy haniebnych. A mianowicie użyć mikstury magii. Mikstury, która pokona go najlepiej. Smacne. Avada Kedavra! Aha! Czemu ty żyjesz? Miałeś nie żyć. Miałeś nie... Oszukali mnie. Banda polskich decydentów.